Siemanko, jesteśmy dzisiaj z Masełko i Kasią, czyli złotymi medalistkami Ligi MBA. Jeszcze nie tak dawno w tym roku wręczaliśmy wam srebrne medale. Tym razem na waszej szyi wisi złoto. Jakie to uczucie? Masełko, dawaj, zacznij.
No dobrze. Uczucie jest to wspaniałe. Ja w ogóle mam wrażenie, że dzisiaj cała nasza drużyna przyszła z takim mindem, że wygramy to i każda z nas tak na maksa wierzyła w to, że ta wygrana jest przed nami. Szczególnie, że to był trzeci mecz rozgrywany z Looney. I pierwszy przegrałyśmy 20 punktami, kolejny 5 i teraz przewaga 10, więc widać po prostu ten progres, który uważam, że zrobiłyśmy w największym stopniu właśnie w naszej psychice, bo zawsze mogłyśmy z nimi wygrać. No i teraz to się ziściło i jesteśmy po prostu przeszczęśliwe.
Kasiu, to jaka jest recepta na to Looney Squad? Jak ją w końcu znalazłyście?
No, może powiem tak, na pewno w tym sezonie plan miałyśmy bardzo ambitny. Tak było dogadane z trenerem, że w tym roku ma być finał, więc no, bardzo się cieszymy. A recepta? Myślę, że zespołowość, wymarzony trener, słuchanie jego rad, no i celność na pewno.
Jest to łatwe? Słuchać rad Szymona Czopora?
Oczywiście. <laughs>
Aż się masełka zachwiała, tak?
Tam jakieś kłamstwo wleciało.
Tak, mówiłam prawdę.
Dziewczyny, przez większość sezonu, albo tak naprawdę przez cały sezon mogłyście liczyć na swoich niezawodnych kibiców. Jakie to uczucie tak naprawdę liczyć, grać przy takiej wspierającej was publice?
O Jezu, no wsparcie zawsze najbliższych jest najważniejsze, to napędza do działania, dla nich to robimy, dla siebie, ale kiedy masz te wiwaty gdzieś tam z tyłu, to jeszcze więcej energii dostajesz i jesteśmy właśnie bardzo wdzięczne kibicom Run Heels i wszystkim w ogóle kibicom też na tej hali, ale oczywiście nasi są najlepsi, najczęściej uczęszczający na mecze i bardzo dziękujemy za wsparcie w tych wszystkich sezonach.
Coś od ciebie, pani menadżer?
Myślę, że Masełko wszystko już powiedziała, także bardzo się cieszymy, że mamy taką społeczność. <laughs>
Kasiu, dzisiaj tak naprawdę świetna robota, zatrzymując Madzie Rutę, cały czas gdzieś ją męczyłaś. Takie były plany, takie były założenia, czy tak wyszło?
No tak, takie były założenia. Powiem tak, że ten sezon ogólnie był dla mnie bardzo trudny, bo zdrowie płatało mi figle, więc dzisiaj musiałam sobie postawić takie dość wysoką poprzeczkę, żeby w głowie mi pracowało, może tak powiem. No i cieszę się, że się udało po prostu.
No ale jak dowiozłaś, prawda? Widziałeś?
Może coś więcej właśnie na ten temat. Jak to zrobiłaś, jak to dowiozłaś oprócz tej wysoko postawionej poprzeczki?
Dobrze, powiem. <laughs>
Powiedz.
Miałam w głowie Myślę, że takie piękne koszykarskie wspomnienie z tamtego roku. No i cały czas miałam jakby to w głowie, trzymałam się tego, bo przez cały ten sezon nie byłam za bardzo pewna siebie przez różne sytuacje życiowe, zdrowie i tak dalej. No więc dzisiaj jakby miałam w głowie to jedno moje <clears throat> takie wspomnienie, no i dzięki temu wydaje mi się, że mi się udało dzisiaj być w dobrej formie.
Czyli zrobiłaś to po prostu, nie udało się, zrobiłaś.
Tak, zrobiłam.
Gratulacje dla was, dziewczyny, gratulacje Kasiu, Finals MVP. Czy jeszcze coś od was?
Nie, bardzo Ci dziękujemy i trzymamy kciuki za sobotę.
A tak, tak, trzymamy kciuki za sobotę, ponieważ nawiązując do ambitnego planu, z trenerem ustaliliśmy sobie, że w tym roku oboje będziemy mieć pierwsze miejsce.
Tak.
My już swój cel wykonałyśmy, teraz czekamy na sobotę, 14:30, hala AGH.
Tak.
Zapraszamy.
Będziemy.
Ciężko jest mi być obiektywnym, ale dzięki. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. <laughs> Dzięki bardzo.